No, widzę plantację Maryśki.
Ale tutaj chyba trzy.
No, marihuanen i te sprawy.
No, no, no. No.
Na samym wstępie zapraszam wszystkich do zasubskrybowania, skomentowania i załapkowania odcinka. Zapraszam was też na fanpage Wieczna Dolina i fanpage Luferek. Tam zawsze daję informacje na temat, kiedy są odcinki, kiedy nagrywam i oczywiście Facebookowi mają lepiej, czyli odcinki dostają przedpremierowo. Do zobaczenia, oglądajcie i intro! Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z Wiecznej Doliny. Już drugi odcinek. Serwer, tak jak mówiłem, w pierwszym odcinku macie tutaj adnotację do pierwszego odcinka. Tutaj adnotacja do pierwszego odcinka. To jest serwer dla widzów. Tak jak mówiłem, dużo, dużo, dużo się pozmieniało na serwerze. Na serwerze, patrzcie, jest tyle osób jak na razie. Jest mało teraz osób, ponieważ nagrywam to o godzinie 21:16. Na samym wstępie chcę mega, mega podziękować za super aktywność. Tyle wyświetleń, wow, ponad 1000 i tyle łapek w górę. Masakra. Dziękuję z całego serca. Mam nadzieję, że jeżeli filmik Ci się spodoba, to zasubskrybujesz, załapkujesz, skomentujesz na dole. I no, szybko omówię, o co chodzi na tym serwerze. Serwer ten jest dla widzów na serwerze... Teraz będzie wielkie kabum. No. Serwer ten stworzony jest dla moich widzów, dla widzów Jarmy i dla widzów Orokoxa. Żeby dostać się na serwer, musisz być widzem albo Jarmy, albo moim, albo Orokoxa. Tylko nas trzech prowadzi ten serwer. Administracją jest część ekipy Rollercaster Studio. Już wam pokazuję się osoby. Za co im z całego serca dziękuję, bo oni to robią nie z tego, że im każę albo im płacę, tylko po prostu z własnej chęci rozwijania tego, jak dużo umieją w Minecrafcie, na komorek z Tolmajem, wiadomo, oczywiście obsługują się rzeczami takimi jak komendy i tak dalej, oni to wszystko cykają, umią, robią i no. Shreko na przykład się bardzo dobrze spełnia w tym, że buduje zajebiste budowle. Twin oczywiście swoim humorem wszystkich zachęca do gry. No i no. Dużo się pozmieniało. Jeżeli chcecie wbić na serwer, musicie zostać zrekrutowani na TeamSpeaku wiecznadolina.tsdns.pl. Właśnie się wam teraz wyskakuje. No. To jest drugi etap tego, żeby przejść rekrutację. Trzecim etapem jest to, żeby po prostu być zrekrutowanym, czyli ustawić na awatara to, czy subujecie mnie, albo Orokoxa, albo Jarmę i wtedy Administrator albo po prostu ja przydziela wam rangę Gracz Doliny na TeamSpeaku. I no i tyle. I wtedy podajemy wam IP tego serwera. Na otwarciu serwera masakra. Co wy odwaliliście? Było masakra, dużo osób, chyba z 80. Baliśmy się, że zabraknie nam slotów, bo mieliśmy tylko 100 slotów. Co wy zrobiliście? Rozwaliliście system. Na TeamSpeaku pokazuje wam się, ile osób było. No po prostu ja współczułem Jarmie, jak on prowadził rekrutację, bo ja podczas tej rekrutacji prowadziłem sobie z komorkiem live'a, a na live'ie ile osób było? Tyle osób było! What the fuck? Masakra! Mam nadzieję, że dobijecie tyle samo łapek, ile pod live'em, albo i więcej, bo po prostu to było mega ogrom, tak się cieszyłem. Znaczy Komorek to po prostu nigdy takiego wielkiego live'a chyba nie zrobił. Bo Komorek prowadził live'a, bo ja oczywiście mam drewniany komputer. Komorkowi bardzo dziękuję za to, że poprowadził live'a. Dużo się pozmieniało, jeżeli wbijecie na serwer, zobaczycie tutaj, co tu się pozmieniało. Survival World, czyli standardowo, tak jak mówiłem, Nether. Zejście do działek, tak. O, było na początku jedno osiedle, ale pobudowaliśmy więcej. Dobra. Pierwsze osiedle, które zostało wybudowane, to było osiedle Bułka, ale to idzie tak alfabetycznie. Akacja jest osiedle, jest osiedle Bułka, jest osiedle Cecylia i jest osiedle Dominikana. Oczywiście będzie ich więcej, bo na każdym osiedlu jest tylko po 6 działek, a jest was dużo. Zawsze na dniach jest was około 20-30. Tutaj, tak jak mówiłem, macie darmowe jedzonko. Stworzył to Shrek, tak jak mówiłem. Shreku się tutaj spełnia artystycznie. Wprowadziliśmy handel, jak na Portcrafcie. Czyli za działki nie ma czegoś takiego, że Jarma wam da działkę. Uuu, nie ma czegoś takiego. Musicie zapracować na tę działkę. Pracujecie na te działki, wydobywając itemy na świecie survival, czyli na spawnie na tamtym teleporcie. I jak już zdobędziecie te itemy, najlepiej je schowacie do Ender Chesta, które macie w startowym paku. I jak już uzbieracie sobie itemy, na razie są tylko takie. Różnorodne, ale są tylko takie. Narzekacie, wiem o tym. Narzekacie tylko dlatego, że wolno zbieracie na te domki, ale ja was rozumiem. Ja na Portcrafcie musiałem zapieprzać z resztą ekipy, żeby po prostu zbierać na domek i na dzienne wykopywania, a wy macie tutaj naprawdę, to nie jest trudne. Macie trudne itemy za jajo smoka, jak pójdziecie do endu, end jest już włączony, możecie dostać 1000 tego. Czyli jedna działka, jeden tydzień wykupienia działki kosztuje 300 dolinów, taka jest waluta. I zakupilibyście sobie jakbyście zdobyli jajko smoka, za 3 tygodnie grania na serwerze. Można? Można. Dzisiaj byli chłopaki w endzie, chyba się podzielili hajsem porówno. O, cześć Natalka! Natalka, bardzo cię miło pozdrawiam, pomogłaś mi w budowaniu działek. Pokiwaj głową. No pokiwaj głową! No, pokiwaj głową. No pokiwaj głową!
<laughs> Bardzo mi pomogła w budowaniu działek. Dziękuję z całego serca. Dobra. Czyli rozumiecie. Przychodzicie tutaj, macie itemy, na przykład macie żelazo. Jeżeli chcecie kupić żelazo, lewym przyciskiem w tabliczkę, a jeżeli chcecie sprzedać, to prawym. Easy peasy lemon squeezy. Dziękuję Komorkowi, Tolmajowi i reszcie ekipy za to, że to ogarnęli. Tutaj macie Orokoxa, on to wybudował. To wygląda trochę jak kaczka, bo pingwiny nie są takie małe, ale Orokox fajnie wybudowałeś. Subujcie Orokoxa. Orokox. Macie teraz adnotację do filmiku Orokoxa. Wbijajcie, bez wyjątków. Wszyscy mają wbijać na kanał Orokox. Lecimy, lecimy, lecimy! Jak na razie tutaj wykupił działkę Bartek z Kartek i Budyń, których pozdrawiamy. Jak na razie chyba nikt nic nie wybudował. O, ktoś wybudował. Chyba Budyń, tak mi się wydaje. Taki mały domek. Trochę się zabarykadował, bo warto, bo tutaj pluginy czasami nam szwankują. O właśnie, co do stajni. Każdy, kto już wykupi działkę, ma stajnię. Ma stajnię, Boże. Ma konia. Każdy ma jednego konia, jeżeli wykupi sobie działkę. Proszę, koniki macie do wyboru, do koloru. Możecie sobie wybrać, jeżeli wam nie będzie się podobał kolor, będę spawni nawet kozła. Jeżeli wam się spodoba, wybieracie sobie. Easy peasy lemon squeezy, każdy rozumie. O właśnie, chciałbym podziękować Shrekowi za mega, mega wytwór. To może to nie przypomina za bardzo ręki, ale to jest ręka War Machine, czyli moja ręka mojego skina. Dziękujemy Shrekowi. Wszystkie kanały administratorów i osób, które tutaj nagrywają, pomagają, macie oczywiście w opisie. Lecimy na nowe osiedla, pokażę wam nowe osiedla, na których są budowle nowe. O, tutaj, tu się zmieniło dużo. Tutaj jest podium. Prawie codziennie są konkursy. Tak, prawie codziennie są konkursy. Dzisiaj główny konkurs, czyli Event OX wygrał... Nie pamiętam, kto wygrał. O, świnka, ma jest napisane. 0 świniak 0. Tutaj był chyba Adix z jakimś gościem, a tutaj nie pamiętam, kto był, ale pozdrawiam wszystkich, pamiętam to. Na kanale Pixela są Overwatchy z tego, jak on sprawdza ludzi, którzy używają haków. Tak. Komorek razem z Pixelem zajmują się osobami, które hakują na tym serwerze. Cześć hakerek, cześć. Które hakują na tym serwerze, używają X-Raya. Dużo banów leci, naprawdę dużo, jestem sam zszokowany tym. Na razie banujemy na tydzień i potem sprawdzamy tego Minecrafta i wszystkie pliki .minecraft na ich komputerach, jeżeli chcą dalej grać. No niestety, tak będzie, taki jest. Dobrze, ktoś mi tutaj jedzonko chciał, no. Dobrze. To jest domek Adixa. Adix to jest mój ziomek z tego, z gildii, więc możecie go nie kojarzyć. O właśnie, może teraz tepnę osoby, które są na serwerze z TeamSpeaka. A może tak zrobię. Czy pan Adix i Hakerek są z nami na wizji?
Yes!
Jest.
I do.
Przywitajcie YouTube!
Witam was bardzo serdecznie.
Witam YouTube.
Witamy.
Zaprosiłem teraz Adixa, to jest Adixa domek. Chodź Adix do swojego domku.
Już jest.
Cześć Adix. Domek Adixa. Pokaż Adix swój domek, oprowadzaj. Cześć, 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 to jest jakiś gracz, cześć. No mów Adix, oprowadzaj.
Tutaj mam żydopłotek i takie tam.
Co ty tu masz?
Mam farmy tutaj dookoła wszystko.
Ło.
Hajsnego.
Tak jak mówiłem, każdy gracz na serwerze, każdy gracz, który wykupił już działkę, ma konika. Ło, jaki ładny. Ło, Adix, jakie tutaj rzeczy sobie porobił, masakra.
Miał. Mm.
Mogę, na bogato.
Wyjście na... Ej! Zagowałem się.
Drugie wyjścia mi się tutaj skampią ludzie.
Dobra, oprowadzaj na górę, na górę, na górę, na górę. No, pokaż.
Proszę, Luferek, pierwszy. Proszę.
Nie, pani przodem.
Nie, proszę.
Do góry, już. Hakerek, ty wrzuciłeś odcinki z tego serwera, tak?
Tak.
To zapraszam na odcinek do Hakerka, macie link w opisie.
Witam.
Dziękuję.
Tą serię będę prowadził ogólnie z widzami, ale postanowiłem, że strasznie trudno mi się było wybić, jak byłem takim małym youtuberem. Od 2012 dopiero 3000 subskrypcji mam, ale to jest dużo według mnie, ale i tak w ciągu tego czasu, w ciągu 4 lat to jest bardzo mało, ale i tak wam bardzo, bardzo dziękuję.
Tak jak ja.
Będę po prostu próbował was wypromować. Będę każdego, kto nagra albo kto będzie ze mną na odcinku, będę wrzucał po prostu filmiki, czyli na przykład dzisiaj hakerka, wrzucę do opisu filmu, tak?
Opisu.
No, hakerek wrzucił filmik, bardzo mi się spodobał, dałem nawet łapkę. I no, dobra, co tu jest? Wybudowałeś sobie...
Enchant 30 level i automatyczna przepalarka. A to już mogę zniszczyć.
Czemu ty niewidzialny jesteś?
Ło.
Albo wbiłem sobie potkę niewidzialności, łap też.
Swag. Dobra, dziękuję.
<laughs> Jakie raki.
<laughs> Ja ogólnie zdałem przed chwilą.
Dobra. Hakerek, oprowadzaj nas po swoim domu.
Dobra.
No, pokazuj.
Idziemy teraz do góry.
Idziemy do góry.
I teraz w prawo. To jest taki mój mały domek.
Chatka puchatka.
Tak, tutaj jak się wejdzie, zapraszam.
No, widzę plantacja maryśki.
Byłem tutaj chyba 3 razy.
No, marihuanen.
No, no, no.
I te sprawy.
No. No. Dobra. <laughs> Kiedyś ci sprzedam.
Farma dildo, okej.
Dobra, kiedyś ci sprzedam, dobra.
Dobra, tylko po odcinku, cicho.
Dobra, dobra, dobra. To jest enchant na 30.
Ło.
Koniku, ucieknijmy stąd, koniku.
Tutaj mam skrzynkę, w której mam takie byle jakie rzeczy.
Słabe mi wyszło, Sharpness 3.
Tutaj mam... Dobra. I tutaj mam takie piecyki.
Koniku, uciekniemy stąd.
Tutaj mam łóżeczko. No i widzisz? I mi zabrał.
O!
Widzisz, mi Adix zabrał zbroję.
Czarny.
Zwiewaj.
W sumie trochę czarny jak twój humor i twoja dusza.
Wziąłem <laughs> kolejną zbroję i <laughs> ten mi...
<laughs> Teraz jak down wygląda.
No. I tutaj jest takie wyjście. Takie dla konika. No i patrz.
Wbijajcie teraz bez wyjątków do opisu i macie tutaj anotację.
Nie.
To są kanały Adixa i Hakerka. Cześć Mateusz Mix. Jej, to też jest mój ziomek z gildii. Cześć, cześć, cześć.
Puśćcie mnie.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. W sumie kupiłbym tą Maryśkę. Ciekawe, po ile chodzi. Może działkę bym sprzedał? Dobra. Pokazałem wam, jak wygląda tutaj kolejne osiedle. Pokażę wam kolejne osiedla. I zaraz zejdziemy do wszystkich widzów, którzy są teraz na TS-ie. Warto siedzieć na TS-ie, ponieważ można się integrować. Naprawdę, można się integrować. Gdyby nie na przykład ja bym się nie integrował kiedyś ze Shrekiem i tak dalej. Nie byłoby mnie tutaj. Nie byłbym w ekipie Rollercaster. Trzeba się angażować. Ło! Patrzcie, jak co tu się kurde dzieje. Folmirek. Folmirek dostał dzisiaj rangę zaufany na TS-ie, ponieważ pomaga mi przy serwerach i tak dalej. Czyli jeżeli jesteś osobą ogarniającą serwery, zachęcam cię do wbijania na TS-a, możesz nam dawać pomysły. Jeżeli będzie serwer dobrze działał, prawdopodobnie będziemy robili rekrutację na administrację, czyli helperów i tak dalej. Folmirek i Wojtek Max i jeszcze Kostuch są bardzo sprawiedliwymi osobami. Dzisiaj na przykład była taka sytuacja, że Shrek przez przypadek tepnął wszystkich na górę. Tepnął wszystkich na górę, wszyscy pospadali. Znaczy pospadali do wody, ale 4 osoby spadły. I umarły. I dwie osoby na przykład oszukały mnie, mówiąc, że spadły i żeby oddać im itemy. A ja mówiłem, że nie oddam itemów, bo ktoś je zabrał i tak dalej, więc rekompensatą za ten upadek i za tą śmierć i za stracenie itemów było 50 dolinów. Dwie osoby mnie oszukały. Kostuch zrobił screena pięknego osób, które umarły. Był osobą sprawiedliwą. To nie jest to coś takiego jak bycie frajerem czy coś w tym stylu. Nie! To jest bycie sprawiedliwym. I za to dzisiaj Kostuch dostał rangę zaufany, tak samo Folmirek jest bardzo zaufaną według mnie osobą. I Wojtek Max. Tak. Pozdrawiam was, chłopaki. To jest działka Folmirka, nie wiem, co on tutaj tworzy. Co on jakąś taktykę tu tutaj robi? Tu nie jest pustelnikiem, tutaj też takie ten... To nie wygląda, to nie jest piasek, ale wygląda jak piasek. To jest chyba z endu. <coughs> W ogóle przepraszam za mój głos, ponieważ nie powiem, dlaczego jestem chory. Co z tego, że prowadziłem z komorkiem live'a, który trwał chyba 2,5 godziny. I zachorowałem przez 2-3 dni, no choruję.
Diego, MS Hotdog, Folmirek i Rafro M Games wykupili tutaj działki. To jest działka czwarta, czyli to jest działka hot doga? Nie, tak? Tak? Hot doga, tak. Hot dog, pozdrawiamy ciebie. Tutaj oczywiście masz konika. Masz konika, masz konika. Cześć koniku, koń Rafał. Rafał. To jest piękna budowla Shreka, to jest kwiatek. Piękny, dziękujemy Shreku. O! Kolejna działeczka. Działka trzecia. Rafro M Games. Tak, tak. Pozdrawiam ciebie, Rafro. Proszę. Na razie widać, że coś próbuje, kombinuje. Schował swojego konia, prawdopodobnie tak. Będziemy próbowali wgrać jakiś plugin na to, żeby jedna osoba miała jednego konia i żeby nikt nie mógł jej używać. Żeby po prostu koń był przypisany do jednej osoby. Dobra, dalej nic nie jest zrobione. Kolejne osiedle, czyli Dominikanę. Dominikana została dzisiaj wybudowana przeze mnie w większości i przez Natalię, którą pozdrawiałem. Pomagała mi w taki sposób, że oznaczała, gdzie mam postawić cobblestone'a. Tak, albo drewno. To jest bardzo pomocne, uwierzcie, to jest bardzo pomocne, bo zanim ja ten teren wszystko ułożę i tak dalej, to to jest strasznie męczące, te liczenie 1, 2, 3, 4, 5 płotek, potem to. Dziękuję, Natalia, jesteś bardzo, bardzo super. Tutaj nic nie ma, oczywiście jak na każdym osiedlu jest stajnia, czyli osoby mieszkające na tym osiedlu wybierają sobie konie z tej stajni. Dobra, to by było jak na razie tyle. Teraz główna część tego odcinka. Wejdę teraz na TeamSpeaka do ludzi, którzy są na moim channelu, więc zapraszam was, możecie ze mną w każdej chwili porozmawiać. Schodzę teraz na dół, mam nadzieję, że nie będzie wybuchu apokalipsy zombie. Boję się.
O?
Czekam.
Jedź, jedź ostro.
Siema!
Siema, siema, siema.
Siema.
Ja uciekam. Widać mnie.
Cześć, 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 witajcie.
O, siema.
Widać mnie. Witam.
Kto może, niech wbije na spawna. Chodźcie na spawna. Zakończymy razem odcinek, ok? Co wy na to?
Dobrze.
Pamiętajcie, ta seria jest dla widzów. Będę tutaj się zawsze integrował. Jeżeli trafię na osobę, z którą będę w odcinku, zawsze będę podawał jej link do kanału poniżej, ponieważ chcę, żebyście po prostu mogli się jakoś wybić na tym YouTubie, jeżeli dobrze wam to wychodzi. Oczywiście pomagam niektórym osobom, na przykład pozdrawiam Westiego, który bardzo dobrze nagrał filmik. Jego filmik też będzie w opisie. Dobrze nagrał filmik, ma dobry komputer, wykorzystuje to dobrze, czyli nagrywa tego Minecrafta na dobrych ustawieniach.
No, zawsze pomagam. Potrafię komuś pomóc na Skype'ie. Zapraszam na Skype'a Luferek Yty. Gdybyś wam nie działał TS, to może to być też Skype. Rekrutacja jest cały czas, możecie wbijać na TeamSpeak'a, po prostu każdy admin do was zejdzie. Jedyne, o co będzie was prosił, to o screena tego, czy subskrybuje mnie, albo Jarmę, albo Orokoxa. Dobra, ustawcie się w rządku. Dobrze, postanowiłem, że pozdrowię wszystkich na odcinku po kolei, więc zachęcam was do gry. Tak jak mówiłem, nie będę mówił, kiedy nagrywam. Będę robił to jak ninja. Pan redaktor, pozdrawiam ciebie, pozdrawiam cię, odsuń się w lewo, lewo, w lewo, moje lewo. Fearless MC, R, to jest QWERTY Minecraft, Hakerek, Mateusz Mix,
Minecraft. Kapust.
Krampus TV, Adix i Kostuch. Właśnie, to jest Kostuch. Pozdrawiam ciebie, Kostuch. Dzisiaj dostał rangę zaufanego. Hajs się zgadza. Ej, dajcie trochę hajsu.
Dobra.
No daj hajs.
Poczekaj. Masz tu.
Łap.
Ja mam złotą zbroję końska, chcesz?
Łap.
Ej, a macie jakiś towar na tym? Ale dobra, to po odcinku.
No. Poczekaj, to chodź. Dawaj do mnie.
Nie, po odcinku, no.
Dobra.
<laughs> To było tyle. Jeżeli filmik wam się spodobał, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz na dole. Dziękuję całej ekipie teraz zgromadzonej za to, że byli teraz ze mną na odcinku. Adixowi dziękuję i Hakerkowi. Oni zdążyli już wykupić działki. Trudno jest wykupić działkę, ponieważ trzeba dużo się nakopać.
Ja w 10 godzin wykupiłem.
No bo Adix całą nockę zrobił sobie od razu, jak był start serwera, to całą noc kopał cwaniak jeden. Dobra, teraz pożegnajcie się wszyscy, chodźcie, chodźcie tutaj.
Pa, pa.
Papa, patrzcie się w kamerę, w kamerę.
Pa, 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 pa. Na razie.
Trzymajcie się, papa.
Nara.